Czy ubezpieczenie jest istotne? O tym przekonał się Ryszard Służycki w Smarachowicach Śląskich.
To było w niedzielę 19, 22, 22:30. Gradobicie przeszło z potężną wichurą, taka nawałnica była. Grad był wielkości jaj od kury. Można powiedzieć, że kostki lodu leciały z nieba. Później po tym nawałnicy przyjechałem tutaj, znaczy pracownik tutaj przyjechał zobaczyć na pole. No i stwierdził, że to za dużo się nie zostało. W poniedziałek rano żeśmy to potwierdzili. Gradobicie zaczęło się w sumie od Wrocławia, ale tutaj na epicentrum było na Przeczów, Smarchowice Śląskie, Krasowice, Trzy Wioski, to jest na pas taki 5-6 kilometrowy. No i to się ciągło aż do Zanamysłów po Smarchowice Wielkie. Później to zanikało, to gradobicie. Ale to było epicentrum na ogórkach największe, bo to są zniszczenie i lasów, i ogórka, tak samo i kukurydzy. Nie? Maksymalnie. No zniszczyło nam 30 hektarów ogórka, 150 kukurydzy, 150 uszkodziło ziemniaka. No i jęczmień częściowo, 30 hektarów siewnego jęczmienia dla sufle, dla firmy tak samo.
Gradobicie, wichura, nawałnica. A jakie mogły być zbiory?
Ogórka tutaj żeśmy liczyli na 3000, 3,5 tysiąca ton. Tak zbieramy w granicach od 100 do 110 ton z hektara. No kukurydza to jest na poziomie tam 11 ton z hektara, jęczmienie 5-6 ton. Ziemniaki 45-50 ton z hektara. Także gospodarstwo uszkodziło gdzieś w 40% jest uszkodzone. Nie? Mniej lub więcej. Jesteśmy ubezpieczeni w Concordii. Uplony prawie wszystkie są w Concordii. Akurat ogórki też są w Concordii. A myślę, że to pozytywnie będzie. Ogólne opady wyniosły około 40 litrów przez 15 minut. To mi się wydaje, że to bardzo... A na ogórkach gdzieś w zadoleniach to jeziora powstały stawy takie duże z wodą. Także tyle bym mógł powiedzieć na ten temat.
Tą wypowiedź redakcja gospodarz.pl zarejestrowała 29 lipca 2015 roku. Postanowiliśmy pozostać w kontakcie z gospodarzem, aby przekonać się, jak sprawy potoczyły się dalej w związku z likwidacją szkód, jakie wystąpiły w uprawach.
Ubezpieczony w Concordii poprzez bank BGŻ BNP Paribas Bank. Ubezpieczenie było zawarte na 100% wartości ogórka. No, oczywiście po oszacowaniu 100% szkody została to wypłacona kwota w czasie zadowalającym mnie. Około półtora miesiąca czasu trwało od pierwszej oszacowanej szkody, później była ponownie szacowana pod jednym tygodniu drugi raz szacowanie i wtedy było 100% szkody zaznaczone na plantacji. Jestem zadowolony ze współpracy Z ubezpieczalnią, z Concordią, także bardzo fajnie było to rozwiązana sytuacja. W tym kierunku się zmierzamy, żeby ubezpieczyć prawie 90% plonów, które można ubezpieczyć. Nie wiem, czy ktoś wyjdzie z ofertą od suszy, ale no to zobaczymy.
O dostępność ubezpieczeń zapytaliśmy Macieja Piskorskiego, dyrektora produktów agro z BGŻ BNP Paribas.
Po raz piąty wspólnie z Concordią rozpoczęliśmy sezon ubezpieczeń zbóż i rzepaku, czyli tak zwany sezon jesienny ubezpieczeń obowiązkowych. W tym roku zaplanowaliśmy kilka akcji promocyjnych, które mam nadzieję również spotęgują chęć ubezpieczeń się przez rolników. Z naszych badań również wynika, że coraz więcej tych rolników chce się ubezpieczać, to nas bardzo cieszy. Pamiętajmy, że ubezpieczenie to jest, jak sama nazwa mówi, zabezpieczenie przed szkodą. Nie jest to źródło zarabiania pieniędzy w rolnictwie. Jeśli chodzi o to, od czego głównie rolnicy ubezpieczają i na czym chcemy się w tym roku sfokusować, to oczywiście ujemne skutki przezimowania, grad, no to tu akurat głównie już wiosna i wszystkie szkody związane ze słabym przezimowaniem roślin. Pamiętamy słynną zimę 2011 roku, kiedy brak pokrywy śnieżnej, a duże przymrozki spowodowały ogromne straty, a w niektórej części Polski nawet stuprocentowe straty w rzepaku czy w zbożach ozimych. Liczymy, że tym razem takiej zimy oczywiście nie będzie, ale zabezpieczyć się warto, dlatego zachęcamy do ubezpieczeń obowiązkowych. Zachęcamy do ubezpieczeń oferowanych wspólnie z Concordią przez bank BGŻ BNP Paribas, które można nabyć w placówkach naszego banku. Zapraszam serdecznie.